Jeszcze wziąć. Ich kultura nie zabrania robić takie polowania. Siekiera, motyka, bimber, gaz, a żeby ich piorun trzas. Siekiera, motyka, piłka, deska, już ulica Skaryszewska. Siekiera, motyka, piłka, gwóźdź, masz górala i mnie puść. Siekiera, motyka, bimber, alarz, przegra wojnę głupi malarz. Siekiera, motyka, gaz i prąd, już niedługo pójdą stąd.